Witajcie! Dziś zajmiemy się renowacją dachu krok po kroku przy użyciu farby Lowicyn. Farba Lowicyn idealnie nadaje się do malowania blach ocynkowanych, a także renowacji powłok malowanych wcześniej farbami z grupy Lowicyn. W tym filmie zajmiemy się drugim wariantem i odnowimy stary dach domku jednorodzinnego. Lowicyn to farba dostępna na polskim rynku od bardzo dawna, więc niektóre dachy nią pokryte mają już kilkanaście lat i wymagają renowacji. Pracę zaczynamy od przygotowania dachu, a także zabezpieczenia osoby wykonującej renowację. Pierwszym krokiem, jaki należy wykonać, jest odtłuszczenie dachu preparatem Emulsol RN1. Przystępujemy do mycia wysokociśnieniowego. Czekamy, aż powierzchnia zupełnie przeschnie, a następnie mechanicznie oczyszczamy skorodowane elementy dachu. Kolejnym istotnym elementem jest odpylenie całej powłoki. Teraz przechodzimy do punktowego gruntowania pędzlem, używając farby antykorozyjnej Lowicor.
Przy renowacji dachu nie zapominamy o detalach. Przystępujemy więc do malowania komina farbą Eko Lowicyn w tym samym kolorze, którego używamy do malowania całej powłoki. Tak przygotowany dach jest gotowy do malowania. Przystępujemy więc do aplikacji pierwszej powłoki. Używamy do tego farby Polifarb Łódź Lowicyn Mat. W tym przypadku jest to kolor antracytowy, dokładnie RAL 7016. Przed aplikacją farbę należy dokładnie wymieszać. Bardzo istotnym elementem pracy na dachu są warunki atmosferyczne. Należy uważać na słońce, nagrzewanie się powłoki, a także wilgotność powietrza. Temperatura farby powinna wynosić od 10 do 30 stopni, natomiast temperatura podłoża od 5 do 40 stopni. Kiedy cała powierzchnia jest już jednokrotnie pokryta farbą, zajmujemy się malowaniem okuć, rynien i rur spustowych. Następną warstwę farby można nakładać po wyschnięciu poprzedniej do co najmniej pierwszego stopnia, to jest po około 2 godzinach lub w dowolnie dłuższym czasie. Powłoka farby uzyskuje właściwą przyczepność i twardość po co najmniej 3 dobach od wymalowania. Dzięki dokładnie wykonanej na każdym etapie pracy dach zyskał nowy, świeży wygląd, znacznie poprawiając estetykę całego domu.
Hej, witam Was, tutaj Dominik. Na sam koniec filmu tylko po to, żeby coś ogłosić i podziękować kilku osobom. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Był zupełnie inny niż te wrzucane co niedzielę. Chyba było widać ten sznyt ekipy filmowej. Fajne ujęcia gdzieś z powietrza, dużo lepszy montaż. To wszystko dzięki Mateuszowi Dobrzanowi, więc dzięki. Dodatkowo chciałem podziękować paniom z Lowicynu za to, że mogłem udostępnić ten film właśnie na moim kanale. No i oczywiście dziękuję także za zaufanie, że to właśnie ja mogłem pokazać, jak powinno się malować dachy i na podstawie tego filmu będą szkolić się przyszli malarze. Ostatnie podziękowanie dla mojej agentki. Zobaczcie, przez cały czas malowania siedziała sobie tutaj, cały czas z laptopem. Pewnie finalizowała kolejne umowy i kolejne deale do kanału na YouTubie, więc dzięki. Wiem, że kilka dni temu miała swoje święto, nazwijmy to kolejną osiemnastką, więc wszystkiego najlepszego. Twoja pomoc jest nieoceniona, więc piszcie w komentarzach życzenia, na pewno będzie jej miło. Ode mnie oczywiście leci obiecany kubek dla Ciebie. No i ja już z Wami się dzisiaj żegnam. Mam nadzieję, widzimy się za tydzień. Trzymajcie się, cześć!